Okej, jesteśmy w kabinie mojego bardzo dobrego kolegi Eryka Genier. To jest jego nazwisko. Genier, ale po francusku się mówi Genier. Północno-wschodnie Ontario, nad rzeką Abitibi, w okolicach Cochrane. Przyjechaliśmy sobie po, odpocząć, popolować, trochę powędkować. To jest stara traperska kabina. Wszystko wygląda takie niby rozwalające się, ale w rzeczywistości jest zajebiście. Jest super. Wczoraj nie widziałem za bardzo zwierzyny. Przedwczoraj miałem niedźwiedzia na jakieś pięćset metrów. Baribal wyszedł dosyć ładny, ale nie było możliwości. Polu jest trzysta osiem i nie chciałem go w ogóle, w ogóle ranić zwierzaka. Wczoraj na zasiadce na miętusa złapałem miętusa. Udało mi się złowić jednego miętusa, dość pokaźne, i ryby, które się nazywają munaj. Pierwszy raz w życiu to złowiłem, złapałem je na, na bebechy z, i, i miętusa, którego złowiłem wcześniej. Nie jest to ryba ani z rodziny karpiowatych, ani z łososiowatych. Dlaczego? Tak wnioskuję. Nie ma płetwy tłuszczowej, typowej dla ryby łososiowatej, i ma pełno zębów. Paszczę ma zębów, wygląda jak jakaś tropikalna, drapieżna ryba. Ma pełno małych ząbków w swojej tej paszczy. I cholera, muszki się gryzą. Mamy październik. Eee, jak to? Jest upał, dosłowny upał, skwar. Przez kilka dni jest gorąco. Można się ugotować. Mimo wszystko dzisiaj widziałem młodego byka łosia. Nie mamy odstrzału na łosia, mamy tylko na cielaka i sobie go tam troszeczkę pooglądałem, ale był w takich krzaczorach, że nie dało się go ani nagrać, ani sfotografować. No, to jest ciekawa ryba, cholera. Nigdy wcześniej w swoim życiu nawet nie widziałem na oczy. Wczoraj z gruntu, kurczę, na jelita. Jelita miętusa go je złapałem. Na, pod, na kotwiczkę, kurczę, głęboko wzięły. Niesamowite. Trochę wygląda jak takie podpłotkowate ryby. Przypomina trochę ryby. Ryba karpiowata, ale to nie jest żadne ryby karpiowate, na pewno. No, ryby karpiowate nie mają zębów w paszczy. Cała paszcza jest w zębach. No i tu jest, tu, tu kurczę, Joey poszedł się myć do rzeki. Jest nasza, nasza kabina, ja zagrzewam wodę, żeby się wymyć. Bo już kurczę od tego upału cuchnę. To jest moja, mój Browning trzysta osiem. Joey'ego zabawki. I tak to sobie urzędujemy. Dla mnie to jest na takiej północy, w takiej, w takiej puszczy to jest nic innego jak kurczę sześć gwiazdek. To lepiej być nie może. Takiej ekipy kurczę, co wczoraj żeśmy posiedzieli, popili. Dzisiaj się dużo więcej ludzi zjeżdża i to, to na, za nic nie zamienię. Tam kurde żadne Kuby i Dominikany się nie w dupę mogą się pocałować. To jest kurde relaks tutaj. W takich warunkach jest coś cudownego. Joey. Motherfucker.
But it's cold.